Cześć! Chciałbym Ci pokazać, co znajduje się wewnątrz zestawu ONECar, czyli zestawu do kompletnego przyciemnienia szyb samochodowych w aucie. Otwórzmy sobie karton. I tak. Najważniejszym elementem zestawu jest folia przyciemniająca. 3M Black Shade w nawoju 5 metrów bieżących i szerokości 75 cm. Każdy z przedmiotów w kartonie jest zapakowany folią bąbelkową. Zabezpiecza to przed przypadkowym uszkodzeniem się w transporcie. Masz do wyboru 4 stopnie przyciemnienia. Jest to 5% przepuszczalności światła, 15, 30 oraz 45%. Kolejnym elementem zestawu, również zapakowanym bezpiecznie, jest pianka do czyszczenia szyb Glass Cleaner. Pozwoli Ci na bardzo dokładne wyczyszczenie szyb przed montażem folii przyciemniającej w samochodzie oraz później po aplikacji pielęgnację jej. Tych szyb przyciemnionych, ale również tych nieprzyciemnionych, choćby szyby czołowej. Kolejnymi elementami, które znajdziesz w zestawie, są zapakowane po kolei. Nożyk z ostrzem segmentowym do odcinania fragmentów folii na każdą poszczególną szybę. Pad czyszczący pozwoli Ci bardzo dokładnie umyć szybę, szczególnie przy liniach grzewczych na tylnej szybie w samochodzie. Przy jego użyciu nie powinieneś uszkodzić tych linii grzewczych, tak jak mógłbyś to zrobić używając narzędzi alternatywnych. Rakla Conq. Rakla, którą będziesz mógł pracować zarówno przy uszczelkach elementem plastikowym, jak i elementem silikonowym, wyciągać wodę spod powierzchni folii przy ciasnych krawędziach. Rakle oraz filc. Ona Ci przysłuży do obkurczenia folii na tylnej szybie albo na bocznych, jeśli również taka konieczność zajdzie. Silikonową raklę turbo do wyciśnięcia wody spod powierzchni folii w dużych płaszczyznach oraz dwie saszetki. Pierwsza saszetka to jest Glass Juice Blue, czyli preparat ułatwiający obkurczanie folii na tylnej szybie. To jest gotowy produkt. Oraz Glass Juice Red, czyli koncentrat. Jego rozrabiamy z wodą najlepiej demineralizowaną w stosunku 5 do 10 ml. Ten płyn, gotowy już po rozrobieniu, ułatwi Ci aplikację folii przyciemniającej na szybach w Twoim samochodzie. To tyle. To jest właśnie skład zestawu ONECar.